Jestem Krzysiu w tej grze. No, ja bym sobie bardziej tu usunął te trzy pola. Tak, to. Clear plot, tak. Clean. Nie, tools, tools, clean. Co na przykład tutaj tu? Irrigation. I co to robi jakiś irrigation? Po prostu tak doczytałem. Irrigation. Dobra, to niech będzie. Tutaj przecież te krowy i krowy. Tutaj tu posadzę kartofelki. Chociaż coś, te krowy chociaż niech dają coś. Tutaj było. Jestem smutny, że tamta cała moja uprawa kapustek nie wyrosła. No mi się trudno. I coś tu a, coś tam. Malutko goldika. Ten tutaj na przykład jakiś na przykład grapes. Ten winogron. Ale mi się zachciał pić. Przez to gadanie ciągle do was. Zapiszę tą gierkę, żebym później sobie ją znowu nagrał. Taka odstresowająca, czegoś tak to się mówi. Sojbińskiej zasadziłam i zepsułam. Chociaż na krowy mogę liczyć. Jak chcesz kredyt? <laughs> Nie, nie będę mówił. Już to się zrobiło. Tak, sit. Przepraszam. Tak, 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 tak. I może chociaż to niech wyrośnie. Po tym odcinku na dzisiaj już będzie koniec tej gierki. Może koniec w ogóle dzisiaj będzie nagrywania, bo dzisiaj dużo nagrałam.
Tak serio, strasznie mało nagrałem. Co ja tam nagrałem? Widzowie. Filmagów? To? Kingdom Rush. Nie, ale jeszcze do Garia. Dlatego. Nie wiem, co robi ta plantaria. Może w końcu trzeba byłoby robić te floor. Nie wiem, miejsce pyk, no i ta kasa leci, dobra. Ale wolno ten czas leci. Uff. Dam tutaj farma. To. W ogóle zamieniam. Nie, nie zamieniam. Ja zrobię krótkie cięcie, bo muszę iść się napić. Dobra, już jestem. Napiłem się i jestem. Wszystko pozbieram dopiero. Jak coś widzowie, to jestem plot. 5 plotów. 2,5 tysiąca złotych. <laughs> Złotych. No nie wiem, dam sobie jakieś złota. No złotych. Znajmy. Jeszcze raz zasadę kapusta. Dam jej jeszcze szansę. Tutaj. Cycyka pustko. Jak cię będę pielęgnował, tak. No patrzcie, a teraz pięknie rośnie. No ja nie mogę, nie wiem czego. To też zmarnowałam pieniądze i gir. What? 180 kasy, już mi takiego uprawiam. Czego chcesz do utraty? Utraty złote, to ma sens. Zaraz nagram może jakoś.
No na razie już na pewno nie zdychnie. Wow, to ma. Takie jajeczka poszły. 60. Tak, zrobię tak. No myślałam, że coś się dzieje. Dobra, już. Ale wy to robicie. Bo muszę w końcu przecież odcinek skończyć, nie? Au. No nie z chęcią chciałbym nagrać dłużej, no a nie mam specjalnego programu. Kapustka wzrosła. 400 aż, no to jakbym miał te dwa pola, to by było 800. Spoko, już zaraz będę miał te dodatkowe pola. Teraz to i to ma 400. Ale koszt? To mi to na plus 200 wychodzi. I będę miał dwa kafli. Co? Dobra, już wiem. Dwa razy tu to zasadzę, to i już będę miał dodatkowe ploty. Pole czy plot. Tak? Plot? Czy jak to było? Plot. Nie, plot. To i to. Jest i teraz idziemy we Turce. Pustka. Miało być tak. Winogrona, kukurydza, kapustka i ty. Truskawy. Truskawy na pewno nie wyrosły. Czego chcesz do utraty? Kaska do utraty. Tu. Może bym dał trochę do jajek. Jajek! O co tu myślałem? Kurde. To tutaj już 400 to. Chyba to mógł to kupić. Bang, bang. Bo co to pozbieraj. To wyrośnie, wyrośnie, nalajcie. Teraz przejdę do te, przejdę do tu. Dobra. To ja skończę odcinek. Dobra, ten odcinek będzie równo 10-minutowy. Nie. 9:50, dobra. Teraz. Ja bym Krzysio. To była gra. Najlepsza farma, która będzie w opisie.
Subskrybujcie, lajkujcie, polecajcie i pa! Nie, ale jeszcze nie, jeszcze dam czas coś. Jeszcze jedna kapustka jest. Tylko te wszystkie krówki. Tak. Tak. Florty możemy kupić. Dobra, kupię jeszcze. Oho! Ho, dobra, dobra. Ja byłem Krzysio. To była gra, która będzie w opisie i nie pogram poza odcinkiem i pa.